Hej, witajcie! Często pytacie się mnie, czy to w komentarzach, czy w wiadomościach prywatnych, jakie markery wybrać, które są lepsze oraz jakie polecam. Więc porównam dla Was markery, których ja używam, czyli promarkery, brushmarkery oraz Copic Ciao i Sketch. Przygotowałam sobie pomocniczą tabelkę i jak widzicie, są tutaj podane dwie nazwy firmy, Letraset łamane na Winsor & Newton, ponieważ jeśli nie wiecie, firma Letraset została wykupiona przez Colart, a jej produkty przebrandowane na Winsor & Newton. Nic się tak naprawdę nie zmieniło oprócz kolorystyki opakowań oraz nazw niektórych produktów, bo promarkery zostały promarkerami, ale na przykład stare flex markery są teraz brush markerami. Wróćmy do porównania. Wszystkie te markery mają z jednej strony płaską, szeroką końcówkę, a z drugiej promarkery mają małą, bardziej sztywną końcówkę, natomiast brushmarkery oraz Copiki Ciao i Sketch mają giętką, pędzelkowatą końcówkę. Dalej, co do ceny, promarkery i brushmarkery są tańsze niż Copiki, ale nie można dokupić do nich oryginalnego tuszu do ponownego napełnienia. Co oznacza, że jeśli marker się wypisze, to za nowy trzeba zapłacić znowu jego pełną cenę. W przypadku Copików można za 30 parę złotych dokupić butelkę z tuszem, która starcza na około 16 napełnień Copików Ciao i wtedy wychodzi około 2 zł za jedno napełnienie, albo 12 napełnień sketchów i wtedy wychodzi około 3 zł. Kupując markery w zestawach, przy promarkerach i brushmarkerach można zaoszczędzić nawet do złotówki na markerze. Natomiast przy Copikach nie ma to znaczenia, ponieważ wychodzi około 1-2 groszy różnicy i to nawet drożej. Jeśli chodzi o ilość kolorów, to najmniej mają brush markery, 72 kolory do wyboru, dalej promarkery 148, Copiki Ciao 180 i Sketch najwięcej 358 kolorów. Wszystkie te kolory mają swoje nazwy słowne, opisowe, jak na przykład Forest Green, Tea Rose, Soft Peach i tak dalej, ale mają też swój zapis kodowy. I teraz w przypadku promarkerów i brush markerów składa się on z litery i trzech cyfr.
Litera oznacza grupę kolorów, jak czerwony, pomarańczowy, żółty, zielony itd. Natomiast każda z tych cyfr oznacza kolejno odcień, nasycenie i jasność, podawane w skali od 1 do 9. Żeby określić odcień, mamy tutaj koło barw podzielone na te główne kolory. Weźmy na przykład jedną z tych części i podzielmy ją na 9 mniejszych w ten sposób, numerując od prawej do lewej. I teraz jeśli pierwsza cyfra będzie miała wartość około 5, to jest to czysta czerwień. Im bliżej jedynki, tym odcień będzie wchodził bardziej w róż, ponieważ sąsiadującym kolorem jest magenta. Natomiast im bliżej dziewiątki, tym odcień będzie bardziej pomarańczowy. Druga cyfra oznacza nasycenie i tu też bierzemy jeden kolor, dzielimy go na 9 części, ale tym razem w ten sposób. I im bliżej jedynki, tym kolor jest bledszy, im bliżej dziewiątki, tym kolor jest żywszy. Trzecia cyfra oznacza jasność. Im bliżej jedynki, tym kolor jest ciemniejszy, im bliżej dziewiątki, tym kolor jest jaśniejszy. W przypadku Copików oznaczenie jest trochę inne. Składa się z jednej lub dwóch liter i dwóch cyfr. Litery oznaczają grupę kolorów. Pojedyncza to główna grupa, jak fiolet, czerwień, żółć, zieleń, niebieski albo kolor ziemi, czyli wszystkie brązy i beże. A podwójne oznaczenie literowe to połączenie dwóch tych głównych kolorów. Pierwsza cyfra oznacza nasycenie, gdzie im bliżej zera, tym kolor jest żywszy, im bliżej dziewiątki, tym kolor jest bledszy. A druga oznacza jasność, gdzie im bliżej zera, tym kolor jest jaśniejszy, a im bliżej dziewiątki, tym kolor jest ciemniejszy. Osobiście przy promarkerach wolę używać nazw słownych, bo na starych opakowaniach nie było podanej nazwy kodowej, a przy Copicach wręcz przeciwnie, wolę używać nazw kodowych, bo jest krótsza i łatwiejsza do zapamiętania. Jeśli chodzi o dostępność markerów, to można je kupić online, na Allegro czy w sklepach internetowych. A co do sklepów stacjonarnych, to nie wiem. W żadnym sklepie papierniczym czy plastycznym, w którym byłam, nie widziałam markerów. Jeśli wiecie, gdzie można je kupić stacjonarnie, to piszcie w komentarzach.
Ja jestem ciekawa i też innym może się przydać taka informacja. I ostatnim już punktem jest tusz. Wszystkie te markery mają tusz na bazie alkoholu, co sprawia, że mają dobre krycie i nie wysychają tak szybko, jeśli są właściwie przechowywane. A jeśli chcecie zobaczyć porady co do ich używania oraz czy jest różnica w kolorowaniu nimi na zwykłym papierze ksero, czy na papierze specjalnie dedykowanym do tych markerów, to zapraszam do oglądania drugiej, praktycznej części tego filmu. Ja się z Wami żegnam, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, pa!
Paradise, I'm addicted, you don't know, no, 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 paradise, I'm addicted, you don't shut no.